List Filemona, rozdział pierwszy. Paweł, więzień Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat do Filemona, miłowanego naszego współpracownika, do Apfi, siostry, do naszego towarzysza broni Archipa i do kościoła gromadzącego się w tym domu. Łaska Wam i pokój od Boga Ojca Naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Bogu Mojemu zawsze i lekko wspominam Cię w moich modlitwach. Słysząc o Twojej miłości i wierze, jaką żywisz względem Pana Jezusa i dla wszystkich świętych, aby Twój udział w wierze okazał się twórczym w głębszym poznawaniu wszelkiego dobrego czynu, jaki jest do spełnienia wśród Was dla Chrystusa. Bracie, doznałem wielkiej radości i pociechy z powodu Twojej miłości, że mianowicie serca świętych otrzymało od Ciebie pokrzepienie. A przeto, choć z całą swobodą mogę w Chrystusie nakładać na Ciebie obowiązek, to jednak raczej proszę w imię miłości, skoro już jestem taki. Jako stary Paweł, a teraz jeszcze więzień Chrystusa Jezusa, proszę Cię za moim dzieckiem, za tym, którego zrodziłem w Kajdanach, za Onezymem. Niegdyś dla Ciebie nieużyteczny, teraz właśnie i dla Ciebie, i dla mnie stał się on bardzo użyteczny. Jego Ci odsyłam, ty zaś. Jego, to jest serce moje, przyjmij do domu. Zamierzałam go trzymać przy sobie, aby zamiast Ciebie oddawał mi usługi w kajdanach noszonych dla Ewangelii. Jednakże postanowiłam nie uczynić niczego bez Twojej zgody, aby dobry Twój czyn był nie jakby z musu, ale z dobrej woli. Może bowiem po to oddalił się od Ciebie na krótki czas, abyś go odebrał na zawsze. Już nie jako niewolnika, Lecz więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego. Takim jest on, zwłaszcza dla mnie. Ileż więcej dla ciebie zarówno w odoczesności, jak w Panu. Jeśli więc się poczuwasz do łączności ze mną, przyjmij go jak mnie. Jeśli zaś wyrządził ci jaką szkodę, lub winien cokolwiek, policz to na mój rachunek. Ja, Paweł, piszę tą moją ręką, ja uiszczę odszkodowanie. By już nie mówić o tym, że ty w większym stopniu winien mi jesteś samego siebie. Tak, bracie, niech ja przez Ciebie doznam radości w Panu. Pokrzep moje serce w Chrystusie. Piszę do Ciebie ufny w Twoje posłuszeństwo, świadom, że nawet więcej zrobisz niż mówię. A zarazem przygotuj mi gościnę. Ufam bowiem, że będę Wam zwrócony dzięki Waszym modlitwom. Pozdrawia Cię, Ephrasy. Mój współwięzień w Chrystusie oraz Marek Arestar Demas Łukasz, moi współpracownicy. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niech będzie z duchem Waszym. Amen.